Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League.
Cześć, ja nazywam się Łukasz Maciejewski i witam Was w Hot or Not Flash przed kolejką numer trzydzieści jeden. Tak się składa, że ten materiał będzie nieco później, bo będzie koło dwudziestej. Oficjalny powód jest taki, że chciałem poczekać na konferencje prasowe. Nieoficjalny jest taki, że wczoraj już naprawdę byłem zmęczony. Przygotowałem się do tego odcinka, przygotowałem wszystko, ale stwierdziłem, że no po prostu nie dam rady tego nagrać, bo za mną tydzień prze-, przeprowadzkowy, także widzicie nieco inne tło. No generalnie nie mam jeszcze na przykład rolet, także formę rolet pełni koc, który mam nadzieję, że wytrzyma całą, cały ten okres nagrywania. No i tego mi i Wam życzę, także jeśli ktoś czekał na ten odcinek aż tak długo, bo pewnie około dwudziestej, jak powiedziałem, to dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz, oczywiście jeśli, jeśli ktoś nie subskrybuje kanału, to, to też oczywiście jest rekomendowane. A o czym dzisiaj? Po pierwsze o Marcusie Rashfordzie, bo to za-, o nie, nie, nie usuwać, tylko info. Chociaż usuwać też może, ale to jest dość niejasne, bo Erik ten Hag powiedział, że Marcus Rashford opuści kilka spotkań i kilka spotkań to dość niejasne ramy czasowe, ale biorąc pod uwagę fakt, że do ko-, podwójnej kolejki numer trzydzieści cztery pozostało pięć meczów, no to, e, ci, którzy są optymistami, będą liczyć, że te kilka spotkań to jest mniej niż sześć. I też Erik ten Hag sugeruje nieco ten optymizm i pozwala nam myśleć, że on wróci, może i nawet już teraz na kolejkę numer trzydzieści jeden, bo Erik ten Hag na pytanie, czy może wykluczyć udział Rashforda w meczu z Nottingham Forest, czyli w tym meczu w kolejce numer trzydzieści jeden, odpowiedział, że nie może tego zrobić, więc, e, to jest taki dość jasny sygnał, że, tak, że ta kontuzja wcale nie musi być aż tak poważna i mimo to raczej wykluczałbym ten jego występ w kolejce numer trzydzieści jeden, ponieważ to może być zbyt szybko i ewentualny, ewentualne zagranie Rashforda może wiązać się z pogłębieniem tego urazu, ale to jest na pewno świetny sygnał, szczególnie dla menedżerów, którzy, mm, grają free hita w kolejce numer trzydzieści dwa, no bo teraz w rundzie numer trzydzieści jeden dadzą do składu, dadzą do składu prawdopodobnie drugiego pomocnika Brighton w kolejce numer trzydzieści dwa, no i tak czy siak, y, Rashford nie gra, ponieważ mają Blanka, no a na kolejce numer trzydzieści trzy wiele wskazuje na to, że będzie już gotowy, także ci menedżerowie mają troszeczkę łatwiej, jednak jeśli ktoś użył już tego free hita lub planuje go zagrać w innej rundzie niż w rundzie numer trzydzieści dwa, no to tu już ma mały problem i tu już, już jest coś, nad czym możemy ewentualnie dywagować i rozważać, bo, e, tak naprawdę mamy ewentualność wykupienia sobie dwóch spotkań, gdyż, tak jak powiedziałem, nie sądzę, żeby zagrał teraz w meczu z Forest, a w trzydzieści dwa i tak ma Blanka, także tutaj, e, te szanse na sprzedaż Rashforda rosną. I co do opcji, no to po pierwsze opcją będzie, e, Jack Grealish, tylko że jeśli ktoś, e, gra tego, nie gra tego free hita w kolejce numer trzydzieści dwa, no to niekoniecznie zwróci się ku niemu, gdyż ma teraz mecz z Leicester, gdy, mm, gdy, gdzie to spotkanie jest pomiędzy, pomiędzy meczami z Bayernem w Lidze Mistrzów, także to jest na pewno pewien problem. No chociaż co do Grealisha, no to na razie te minuty wyglądają bardzo fajnie, bo on po restarcie grał w każdym spotkaniu w pierwszym składzie, a nie, przepraszam, to coś pomyliłem.
W każdym spotkaniu grał, ale startował w ostatnich jedenastu spotkaniach, więc to i tak jest bardzo fajny rezultat jak na gracza Manchester City i to jest na pewno coś, co szanujemy. Generalnie City to jest drużyna, w którą będziemy teraz wchodzić i przed tym się nie ukryjemy, gdyż oni mają podwójne kolejki w rundzie numer trzydzieści cztery, w rundzie numer trzydzieści siedem prawdopodobnie i generalnie ten kalendarz wygląda bar- bardzo fajnie. No i też forma wygląda bardzo fajnie, bo w ostatnich pięciu spotkaniach we wszystkich rozgrywkach oni zdobyli dwadzieścia pięć goli, a stracili tylko dwa. Także i ofensywa, i defensywa, i ofensywa, i defensywa dowozi. No i też widzimy to po ostatnich spotkaniach ligowych, które obydwa wygrali cztery jeden. Tutaj ta defensywa może niekoniecznie dowiozła tak, jakbyśmy chcieli, ale generalnie współczynniki defensywne są cały czas bardzo mocno po stronie City, więc w sumie na razie zostając przy tym Grealishu. Zaliczył on jedenaście zwrotów ofensywnych od restartu, a skoro gra w drużynie, która, tak jak powiedziałem, w ostatnich pięciu meczach we wszystkich rozgrywkach zdobyła dwadzieścia pięć goli, gra w tej trójce z przodu i ma, można powiedzieć, pewny skład, bo trzeba być nieco naiwnym, żeby sądzić, że Jack Grealish zagra w każdym meczu do końca sezonu w pierwszym składzie, jednak te jego oczekiwane minuty są bardzo fajne i to jest na pewno git opcja. Drugą opcją będzie Gabriel Martinelli, czyli gość, który jest moim totalnym bólem głowy, ponieważ przed rundą numer dwadzieścia dziewięć wybierałem, czy zostawić właśnie Gabriela, czy Sakę. No i wybór padł na Sakę, gdyż no, często tak sobie postrzegamy przez ten pryzmat ceny, że może być lepszy, bo, bo jest po prostu droższy. Tylko że widzimy, że Gabriel Martinelli wrócił do tej formy z początku sezonu i wrócił to od tego momentu, gdy zmienił się ten system gry, gdy przestał grać Nketiah, no co było wcześniej przez nas zauważane i te punkty po prostu dowozi, no widzimy to, on w ostatnich ośmiu rundach zrobił tylko jednego blanka, a aż trzy razy zanotował dwucyfrówkę. I wracając w sumie do tego okresu grania z Nketiahem, to no teraz można powiedzieć, że wrócił w końcu ten Martinelli z początku sezonu, bo Anglik, gdy, bo Martinelli, gdy startował z Anglikiem, czyli z, czyli z Nketiahem, w ośmiu meczach miał tylko jedną setkę. Teraz, od kiedy Nketiah usiadł, czy też no po prostu pauzuje przez kontuzję, to w siedmiu meczach miał siedem setek. Także Gabriel Martinelli wrócił nie tylko do strzelania goli, ale też do dochodzenia do lepszych sytuacji, no co, co po prostu wiąże się ze sobą, że dochodzi do sytuacji i strzela gole, więc Gabriel Martinelli to jest na pewno świetna opcja, jeśli ktoś nie gra free hita w kolejce numer trzydzieści dwa. No i to jest w ogóle fajna opcja, nawet, nawet już nie patrząc na ten, na ten kalendarz, bo po prostu dowozi fajne punkty, gra wysoko, jest tani, więc e, jeśli chodzi o takie dwa klasyczne wybory, to jest albo Grealish, albo Martinelli. Wiadomo, że są jakieś opcje typu, nie wiem, no, pomocnik Crystal Palace, Olise czy Eze, tylko ja bym na pewno nie kombinował przy, przy tym wyborze, mając do wyboru tak dwie świetne opcje, Grealish i Martinelli, które naprawdę mają mało, mało wad, a tych zalet jest naprawdę szereg. Oczywiście też zakładam, że mamy już podwojoną pomoc Brighton, gdyż to też jest na pewno taki, takie dopełnienie hat-tricka świetnych opcji, gdyż jeśli nie mamy potrojenia Brighton w składzie, to myślę, że warto brać czy to Marcha, czy to Mitomę.
Czy McAllistera, który ma karne i kręci to X G i wciąż troszeczkę ma pecha, jeśli chodzi o, o te punkty, no ale March i Mitoma to odpowiednio po restarcie siódmy i ósmy zawodnik w całej grze, jeśli chodzi o oczka, no a skoro kosztują około pięć, pięć i pół miliona, no to są po prostu świetne opcje. A dla tych, którzy grają free hita w kolejce numer trzydzieści dwa, mamy w sumie jeszcze jeden dylemat. Mamy, mam. Nie wiem, czy kiedykolwiek się oduczę tego mówienia w liczbie mnogiej. No, w związku z tym, że wcześniej prowadziłem podcast w trójkę z chłopakami, no teraz jest pojedynka, czyli mam. W każdym razie, czy lepiej sprzedać teraz Maddisona czy Rashforda? I e, nie wiem, czy istnieje w głowie mi jakikolwiek scenariusz, w którym chciałbym okazać jaką, jakikolwiek gram cierpliwości dla Jamesa Maddisona, który mimo tego, że od kolejki numer dwadzieścia sześć wykreował piętnaście okazji, co jest trzecią liczbą w całej grze i wykreował najwięcej setek, czyli pięć, no to te liczby, jeśli chodzi o zwroty ofensywne, po prostu nie przychodziły i można mówić o, pełny, o pewnym pechu, gdyż no, skoro kreujesz pięć setek i masz tylko jedną asystę, to, no to po prostu jest niekoniecznie twoja wina, no ale to jest coś, co trzeba wziąć pod uwagę, no bo on gra po prostu w Leicester, gdzie oni w ostatnich ośmiu meczach, jak widzimy, wygrali, yy, przepraszam, nie wygrali ani razu, zremisowali tylko raz i w tych ośmiu meczach zdobyli tylko pięć bramek, więc nie liczyłbym na jakieś wielkie zwroty Maddisona, tym bardziej, że Leicester jest drużyną, która nie ma już podwójnych kolejek, więc to jest dla mnie wybór, wybór prosty. Jeśli gramy free hita w kolejce numer trzydzieści dwa, no to żegnamy się z Maddisonem i raczej bez większego bólu, choć nikt się nie zdziwi oczywiście, jeśli on ściągnie to czyste konto Manchesterowi City i pokara wszystkich, którzy go sprzedali, i to by była najbardziej F P L-owa rzecz na świecie. Jednak tak typowo czysto logicznie, no to nie ma problemu. Większy problem pewnie mają ci, którzy nie mają tego free hita w kolejce numer trzydzieści dwa, no to w tym wypadku no dwa to zawsze więcej niż zero, jeśli chodzi o liczbę spotkań i cztery punkty, które zdobędzie Maddison, to też więcej niż zero Rashforda, więc tutaj ten problem jest raczej bardziej pogmatwany, bo zostawimy gorszego zawodnika, no ale zawodnika, który będzie grał, więc w tym wypadku raczej zostawiłbym Maddisona i liczył, że ten Rashford jednak nie zagra, bo to w ogóle byłby maksymalny chichot losu, jeśli Rashford zagrałby z tym Nottingham Forest, a Maddison oczywiście zblankuje z City, ale stąd też z tym transferem poczekałbym troszeczkę, no i po prostu jeśli będą jakieś wycieki co do składów, to czy też więcej informacji, jeśli chodzi o Rashforda, to wtedy bym klikał ten transfer. I Rashford to jednak nie jedyny gagatek z Manchester United, który niekoniecznie musi nam się podobać ostatnio. Oczywiście jest też Luke Shaw, który również świeci się, jednak tutaj te szanse na jego, na jego, na jego granie w meczu z Forest są większe niż w przypadku Rashforda i tutaj, no jak widzimy, jest określone jako siedemdziesiąt pięć procent i to jest tak mniej więcej zgodne z prawdą. Także e, ja wystawię Luke'a Shawa w pierwszym składzie, jeśli chodzi o moją drużynę. No jeśli zagra, to super, jeśli nie zagra, nie zagra, no to okej, wejdzie jakiś Estupiñán czy ktoś, ale też o tym później. W każdym razie teraz chciałbym przejść do tematu Bruno Fernandesa, który może nieco irytować, bo w tych trzech meczach, gdy go kupiliśmy, gdy większość z nas go kupiła, no ja akurat nie, ale gdy, był, gdy stał się takim szablonowym ruchem, no to w trzech meczach zdobył tylko siedem punktów i tych nadziei, jeśli chodzi o punkty Bruno, można było upatrywać, jeśli chodzi o powrót Casemiro.
Tylko, tylko że ten mit też upadł, ta, ten powód też upadł, bo, ponieważ w meczu Ligi Europy Casemiro grał, no a Bruno mimo to był jego tym takim partnerem, jeśli chodzi o tworzenie środka pola. Sabitzer grał wyżej na takiej dyszce, no a Bruno jednak na ósemce i zatem, zatem ewentualnie szans na ponowne wyższe granie Bruno Fernandesza można upatrywać w tym, że wróci Eriksen i też będzie łapał minuty. No i w związku z tym ta pozycja Bruno może, może, może przesunąć się nawet na przykład na skrzydło, gdyż Antony czy Sancho, czy Sancho to nie są jakieś najbardziej pewne postacie, tylko że to jest takie mocne gdybanie. No a co do takich innych aspektów powrotu Eriksena, to straci też część stałych fragmentów gry, ponieważ to Duńczyk był wcześniej etatowym wykonawcą. Jeśli wróci, to część przejmie też Luke Shaw i tak naprawdę Bruno pozostanie część wolnych, część rożnych, no i oczywiście rzuty karne, czyli on nie będzie miał już takiego full zestawu, jak to miało miejsce w ostatnich rundach. Te liczby Portugalczyka nawet się ostatnio w miarę kręciły, szczególnie w tym meczu z Evertonem, gdy wykręcił zero przecinek siedemdziesiąt pięć expected goals involvements i na razie zapewne mamy większe problemy ze względu na przykład na urazy czy na postać Maddisona, ale jeśli ktoś ma teraz dwa transfery wolne, na przykład dwa transfery wolne lub jest skory do hitowania, to myślę, że można powoli myśleć nad lepszym wykorzystaniem tych funduszy, gdyż dziesięć milionów za środkowego pomocnika, który ewentualnie może grać nieco wyżej, to jest po prostu dużo i to nie jest na przykład McAllister, któremu moglibyśmy to wybaczyć, że jeśli, jeśli zagrałby sobie w, w którymś meczach na dziesiątce, na ósemce, a ma te rzuty karne, no to w tym wypadku ewentualnie mu to wybaczamy, ponieważ on kosztuje pięć milionów i nam to troszeczkę gila. A skoro mamy zawodnika za dziesięć milionów, no to po prostu nie jest to optymalne, by ta jego pozycja gdzieś tam była w środku pomocy. Więc ewentualnie można rozejrzeć się za lepszymi opcjami, może nawet już teraz, jeśli ktoś ma po, po prostu takie możliwości. I pierwszą z opcji może być Mohamed Salah, którego sprzymierzeńcem będzie oczywiście kalendarz, ale też forma szczególnie w domu, gdyż jeśli spojrzymy sobie na jego ostatnie spotkania domowe, to z Evertonem miał jedenaście punktów, z Wilkami osiem punktów, z United dwadzieścia jeden i z Arsenalem pięć oczek, gdzie też był niewykorzystany karny. W ogóle był to mm, dobry mecz Salaha, jeśli chodzi o dochodzenie do sytuacji, bo on miał bodajże dziesięć uderzeń, w tym dwie czy trzy, a może nawet cztery setki, już teraz nie pamiętam. No w każdym razie dwa trzydzieści siedem expected goals involvements i dwa czternaście expected goals mówi samo za siebie, że tych goli powinno być więcej. No ale ostatecznie była, była jedna bramka, był zmarnowany karny, ale sprzymierzeńcem Salaha jest na pewno to, że teraz dużo spotkań będzie miał w domu. Może teraz mamy z Leeds. Oni obskoczyli ostatnio pięć jeden od Crystal Palace'a, to mówi samo za siebie. No i też sprzymierzeńcem będzie oczywiście Anfield i tutaj nie będę ponownie przytaczał liczb porównawczych między tym, jak Liverpool gra na Anfield, a jak gra na wyjazdach, bo to jest po prostu przepaść i to powinno mniej więcej wystarczyć. Ale ważnym właśnie argumentem jest to, że od kolejki numer trzydzieści dwa do kolejki numer trzydzieści pięć na pięć spotkań, aż cztery z nich będą na Anfield i to jest na pewno okres, w którym możemy wchodzić w Liverpool i będziemy wchodzić w Liverpool.
Więc Salah to świetna opcja. No i jest też Kevin De Bruyne, czyli gracz, który w dwóch ostatnich spotkaniach zagrał pełne dziewięćdziesiąt minut i też w dwóch tych meczach miał drugie najwyższe w całej lidze expected goals involvements. Pierwszy był Gabriel Jesus i były to generalnie dwa świetne mecze Belga. Ogólnie dziesięć wykreowanych okazji, w tym trzy setki, gol, dwie asysty i to była ta najlepsza wersja K D B. To jest taka wersja K D B, która może przynieść punkty w każdym spotkaniu i za którą poniekąd tęskniliśmy. Generalnie może się przypomnieć nieco końcówka minionego sezonu, gdzie też mniej więcej od tej dwudziestej dziewiątej kolejki zaczął szaleć, gdyż od rundy numer dwadzieścia osiem w dziesięciu meczach do końca sezonu miał osiem goli i sześć asyst, gdzie trafił mu się ten mecz z Wilkami, gdy ja go miałem akurat na potrójnym kapitanie, a trafił wtedy cztery razy do siatki. I to był na pewno mecz, którego nie zapomnimy Belgowi i te wspomnienia nieco faworyzują Kevina De Bruyne, ale oczekiwane minuty są na pewno w jego, w jego wypadku gorsze niż w przypadku Salaha, gdzie raczej on gra po dziewięćdziesiąt minut, a tutaj widzimy, jak to bywało ostatnio w kratkę. Ważne jest też to, że w przypadku Kevina De Bruyne nie ma mowy o rzutach karnych, a w przypadku gracza za dwanaście przecinek jeden raczej byśmy tego wymagali. No ale też w przypadku Salaha ten argument może uciec, gdyż on zmarnował dwie ostatnie jedenastki i, i sam Klopp powiedział, że wewnątrz drużyny muszą obgadać tą sytuację. Także wiele może wskazywać na to, że na przykład Fabinho przejmie ten, tę rolę, więc Salah też może stracić spory atut. Niemniej, nie wiem czy teraz, bo w tym momencie spora część z nas ma, ma pewnie większe problemy niż sam Bruno Fernandes, który gra, który ma karne i który może zagrać na przykład na skrzydle czy na dziesiątce, ale wydaje mi się, że niedługo będzie przed nami taki trend, y, gdzie jednak będziemy rezygnować z tego Bruno. Niemniej ja bym dał mu jeszcze szansę chociaż w tym jednym spotkaniu i ewentualnie od kolejki numer trzydzieści dwa, szczególnie gdy nie mamy, w tego, nie mamy wtedy free hita, przechodziłbym właśnie na Salaha, no prawdopodobnie Salaha, no bo skoro ktoś nie ma free hita, no to De Bruyne też, De Bruyne też nie kupi. Także co do innych opcji, których ewentualnie byśmy mogli kupić i które są drogie, no to co z tym Haalandem, jeśli ktoś go nie ma? To tutaj oczywiście znowu łatwiej mają ci, którzy grają free hita w kolejce numer trzydzieści dwa, no bo wtedy oni klikają Haalanda, nie patrzą w ogóle na, na to, na jakieś inne, jakiekolwiek przeciwności, czy tam, nie wiem, nawet za Kane'a bym klikał, mimo że Kane'a bardzo cenię, no ale już tam nie mówiąc o, nie wiem, Toneyu czy Havercie, może nawet Watkinsie, no nie, nie, nawet nie może, bo trzeba zacząć od tego, że Erling Haaland to jest podstawowy napastnik w naszym składzie, czyli gość nie numer dwa, nie numer trzy, tylko numer jeden i jakimkolwiek kosztem musimy go po prostu wziąć do tego składu i nie patrzeć na wszelkie przeciwności losu, bo skoro w ostatnim meczu z Leicester Philip Billing oddał pięć uderzeń, a, a Dominic Solanke sześć i byli to zawodnicy ofensywni Bournemouth, No to ja bym się bał zagrać bez Erlinga Haalanda w tej kolejce, który będzie oczywistą opaską, tym bardziej, że w dwóch ostatnich spotkaniach między Lisami a Manchesterem City było sześć trzy i dwa pięć, więc to były wyniki, w których była kanonada goli i raczej bym się spodziewał, że teraz może być podobnie, a wynik mniejszy od dwóch bramek Erlinga Haalanda będzie można przyjmować za sukces, jeśli, jeśli ktoś go jednak nie kupi, bo jeśli ktoś nie gra tego free hita w kolejce numer trzydzieści dwa, no to to już nie musi być wcale aż tak proste, bo no ta sytuacja się komplikuje, gdyż ciężko będzie na przykład sprzedać Kane'a, który ma mecz z Bournemouth i ma też mecz z Newcastle, więc można zakładać, że w tych dwóch meczach zdobędzie mniej więcej taką samą liczbę oczek co Haaland, a jednak no po prostu sz-, większa szansa jest na punkty, jeśli gra się w dwóch meczach, a nie w jednym. Toney zaś niedługo może zrobić mały unik, jeśli chodzi o banicję, gdyż cały czas wspominane było, że on zostanie zawieszony za te kartki lub zawieszony za sprawy bukmacherskie. No i ta sprawa, jeśli chodzi o bukmacherkę, jest cicho, a sprawa za kartki może powoli ucichnąć, gdyż, gdyż jeśli Toney wytrzyma jeszcze dwie kolejki bez żółtej kartki, no to po prostu uniknie tej banicji dwuspotkaniowej za to, że osiągnie dziesięć, dziesięć żółtych kartek w sezonie, gdyż jeśli Toney uniknie żółtej kartki w meczach dwóch kolejnych, czyli z Wolves i Aston Villą, to uniknie też banicji za, banicji za dziesięć żółtych kartek, która liczy, liczy się do trzydziestu dwóch spotkań drużyny, więc jeśli się, nie, jeśli się uda przejść suchą stopą przez te dwa mecze, no to jakimś wielkim fartem Toney jednak nie będzie pauzował, mimo tego, że te jego kartki liczymy już od czterech spotkań, no i jeszcze będą dwa, także jeśli zaliczysz serię sześciu spotkań bez żółtej kartki, to uniknie tej banicji. A Watkinsa też będzie w tym wypadku ciężko wymienić, no bo wi- wiadomo, w jakiej on jest formie, to jest forma życia i po prostu w tym momencie rozważyłbym nieco chyba schowanie się za kanapą i liczenie na jak najniższy wymiar kary, bo patrząc na to, że i Watkins, i Toney, i Kane zagrają w rundzie numer trzydzieści jeden i w rundzie numer trzydzieści dwa, no to te szanse na punkty są większe niż w jednym meczu Erlinga Haalanda. Osobnym tematem oczywiście pozostaje kwestia kapitana, bo Haaland będzie tam taką najbardziej oczywistą opaską, no ale Kane też wygląda ok, ok, o czym też powiem później, bo udało się w końcu przygotować te, te liczby kapitańskie. Także przechodząc w sumie do takich wyborów składowych już, to po pierwsze, czy grać w składzie obrońcą Brighton, Newcastle, a może Chilwellem, bo Brighton zagra właśnie na wyjeździe z Chelsea, Newcastle pojedzie na Villa Park, zaś Chelsea przyjmie u siebie właśnie Brighton. I patrząc na liczby defensywne z ostatnich czterech spotkań, to najlepiej wypada Newcastle. Tutaj Dan Burn jest jako taki reprezentant drugiego slota obrony Newcastle, gdyż wiadomo, że Trippierem i tak czy siak będziemy grać. Więc co do e, defensywy Srok, oni w ostatnich czterech meczach stracili trzy bramki, mieli expected goals conceded cztery trzydzieści pięć i dopuścili rywali do tylko czterech setek, więc tu jest bardzo fajnie. I minusów ewentualnie możemy szukać w tym, że Aston Villa to akurat drużyna, która w ostatnich czterech meczach zdobyła najwięcej z tych rywali, który, z którymi zmierzą się właśnie ci obrońcy, bo zdobyli dziewięć trafień, ale generalnie jeśli chodzi o szanse na czyste konto, to w mojej opinii najniższe ma Ben Chilwell, który zmierzy się z rozpędzonym Brighton. Jeśli chodzi o procenty na czyste konto, to e, tak jak to się pokrywa z liczbami, najwyższe, pro, najwyższy procent szans ma Dan Burn, Oczeka-, oczekiwane minuty są podobne. Oczywiście Chilwell ma tutaj siedemdziesiąt jeden, ale w rzeczywistości liczymy na zdecydowanie więcej, ze względu na to, że dostał on czerwoną kartkę w meczu z Realem, więc wydaje mi się, że zagra pełne dziewięćdziesiąt minut w tym spotkaniu. Zaś model F P L Review, jeśli chodzi o oczekiwane punkty, no mówi nam, że nie ma co nad tym zbyt, zbytnio rozważać, gdyż, e, każdy z nich ma mniej więcej takie same, same szanse na punkty w tej kolejce i nie jest to wynik, który nas bardzo będzie satysfakcjonował. Także ewentualnie tak jeszcze dorzucając liczby ofensywne tych zawodników, to Chilwell w ostatnich sześciu meczach miał expected goals involvement dwa trzy, dziewięć uderzeń i wykreowanych czternaście okazji. Estupiñán miał expected goals involvement zero dziewięć z sześciu uderzeń i dwunastu wykreowanych okazji, zaś Dan Burn miał expected goals involvement zero osiem, czyli prawie taka, takie jak Estupiñán, a oddał tylko jedno uderzenie i wykreował trzy okazje. Także patrząc stricte pod zwroty ofensywne, gdyż, e, z tą defensywą wcale nie musi być aż tak dobrze, to najlepszą opcją będzie oczywiście Ben Chilwell. Na drugim miejscu dałbym chyba Estupiniana, bo tutaj nie dość, że są te zwroty ofensywne, to jeszcze przez pryzmat tego, że Chelsea zdobyła w ostatnich czterech meczach tylko dwie bramki w lidze, a ogólnie w czterech ostatnich meczach we wszystkich rozgrywkach nie zdobyła żadnego trafienia i to jest najgorsza taka passa the Blues od około trzydziestu lat. To widzimy, że ta, ta gra ofensywna Chelsea nie wygląda za dobrze, także sumując ewentualne szanse na czyste konto i zwroty ewentualne ofensywne Estupiniana, postawiłbym raczej na niego, a nie na drugiego obrońcę Srok. Co do innych dylematów, to taki też będziemy mieli w bramce. Czy zagrać Rają czy Kepą, a może Edersonem, którego ewentualnie chcielibyśmy kupić. I w sumie zacznę od tego, że krążą pewne plotki, że Frank Lampard rozważa, by posadzić Kepę na ławce, a dać grać Mendiemu. I co też w sumie jakoś by mi się w miarę łączyło, gdyż ta forma Kepy ostatnio nie była najlepsza, a Frank Lampard to nie jest menedżer, który aż nadto ceni sobie grę nogami, więc Edouard Mendy może być dla niego lepszą opcją, jeśli chodzi o mm, właśnie grę dobrą na linii. No też widzieliśmy to po, po ostatnich liczbach, gdyż Chelsea w ostatnich czterech meczach miało expected goals conceded trzy zero dziewięć, a jednak wpuścił Kepa aż pięć goli. I tak jak wcześniej w tym bilansie expected goals conceded i straconych goli był na, był na plusie, no to teraz w tych ostatnich czterech meczach zjechał na minus i generalnie raczej ta forma raczej pikuje w dół. E, co do porównania Ray, Rai i Kepy, to wydaje mi się, że kluczowym argumentem będzie to, że Kepa zagra z Brighton, zaś Raya podejmie właśnie Wilki. W ostatnich czterech meczach Wilki miały cztery dziewięćdziesiąt trzy expected goals, z których zdobyli, zdobyli pięć bramek i mieli tylko cztery setki. Zaś Brighton dziewięć osiemnaście expected goals, dziewięć setek i siedem bramek, także te wyniki są zdecydowanie na korzyść ewentualnego czystego konta Rai. I też Raya jest takim magnesem, jeśli chodzi o obrony. I to jest gość, od którego możemy za-, zawsze liczyć na sporą liczbę obron. Ma też wyższe oczekiwane szanse na czyste konto, także w tym dylemacie ja gram Rają w swoim składzie, ale też krąży po głowie Ederson, bo to jest gość, jeśli patrzymy na te statystyki na planszy, który bryluje nad i Rają, i Kepą w każdej tak naprawdę z nich. A dołożyć możemy do tego fakt, że w ostatnich ośmiu meczach we wszystkich rozgrywkach Manchester City stracił tylko dwie bramki.
Pech jest taki, że akurat one dwie były w Premier League, ale wzięcie Edersona to jest poniekąd uniknięcie rotacji i uniknięcie rota-, rotacji w defensywie, która jest w tym momencie zdecydowanie najlepszą w lidze. W ostatnich czterech meczach mieli expected goals conceded jeden trzydzieści osiem, co jest po prostu niemożliwe. Dopuścili do tylko jednej setki, a zatem inne defensywy nie miały w tym okresie z nimi nawet porównania. Także jeśli chcemy uniknąć tej rotacji, a myślę, że chcemy, przy tym, że raczej nie liczymy na jakieś wielkie zwroty ofensywne, jeśli chodzi o defensorów City, to Ederson wydaje się taką bezpieczną przystanią i mimo tego, że to przeważnie jest suche sześć punktów, nawet bez punktów za, bez punktów za, bez jednego punktu za obrony, to wydaje mi się on bezpieczną opcją, tym bardziej, że na przykład względem Rai on w tym sezonie rozegra o dwa więcej spotkań, więc ten hit prawdopodobnie nam się spłaci. Jednak czy to zrobię? Nie wiem, pewnie będę wahał się do ostatnich minut. No, sporo będzie pewnie zależeć od tego, czy właśnie to miałby być, miałby być hit, czy transfer darmowy. Przechodząc do ostatniego tematu na dziś, to właśnie do tego zapowiedzianego kapitana. I po pierwsze mamy Erlinga Haalanda, który jest terminatorem i myślę, że jeśli ktoś ma go w składzie, to pewnie nawet nie zastanowi się nad innymi opcjami, bo po co? Skoro widzimy, że on w ostatnich czterech meczach miał sześć setek, expected goals involvement trzy przecinek dwa, no i ten udział w bramkach City po restarcie jest naprawdę wysoki, patrząc na to, ile zdoby-, ile oni zdobywali goli, bo to jest pięćdziesiąt procent, ma też najwyższe szanse na gola, najwyższe oczekiwane punkty, a jego drużyna ma najwyższe expected goals na dziewięćdziesiąt minut. Więc wszystko idzie nam ku temu, że Haaland to najlepsza opcja na opaskę. Drugim wyborem byłby Harry Kane. I to jest gracz, który daje punkty w niemalże każdym meczu, ale akurat w tym pierwszym spotkaniu z Bournemouth zaliczył swój najniższy wynik w całym sezonie, bo nie dość, że nie zdobył bramki ani asysty, to jeszcze złapał w tym meczu żółtą kartkę. Niemniej Kane to moja opcja numer dwa, ze względu na to, że jeśli już Tottenham zdobywa gola, no to, no to on prawdopodobnie bierze w nim udział. Po restarcie brał udział w pięćdziesięciu ośmiu procentach trafień. Też jeśli chodzi o statystyki po restarcie, to Bournemouth miało najwyższe expected goals conceded na mecz, także Kane to jest opcja numer dwa. Jeśli chodzi o opcję numer trzy, to miałbym wybór, wybór między Saką a Salahem. E, Saka ma zdecydowanie najgorsze kapitańskie liczby, a w ostatnich czterech meczach oddał tylko trzy uderzenia i miał zero setek, także tak jak powiedziałem w przypadku Martinellego, e, wracamy do tego okresu z początku sezonu, gdy to Martinelli wiódł prym, e, a Saka zbierał jakieś ochłapy. Mam nadzieję, że w tym meczu się to zmieni, gdyż no, tak jak powiedziałem, mam Sakę, tylko że no, widzimy, jaka jest sytuacja. E, od kiedy Martinelli gra z Jesusem, Saka nie dochodzi do tak dużej liczby sytuacji, a co innego oczywiście powiemy o Martinellim. Co do Salaha, no to on zagra z Leeds, które świeżo obskoczyło pięć jeden od Crystal Palace, a w ostatnich sześciu meczach nie zachowali żadnego czystego konta i też w tym okresie stracili największą liczbę, liczbę bramek w całej Premier League, czyli piętnaście. Y, dopuścili też do największej liczby setek, czyli dwudziestu dwóch, także generalnie brzmi to jak plan, tylko że to jest Salah na wyjeździe I to mnie raczej nie przekonuje, także to jest spora różnica i ja mimo wszystko bałbym się dać opaskę Salahowi poza Anfield, bo widzimy, że te liczby w tym sezonie poza Anfield są po prostu mierne, więc opcją numer jeden jest Haaland, opcją numer dwa jest Kane. Myślę, że każdy z nas ma minimum jednego z nich, więc myślę, że znajdziecie coś dla siebie. Jeśli chodzi o ten odcinek, to tyle. Żegnam Was bardzo serdecznie i słyszymy się przed kolejką numer trzydzieści dwa, która będzie bardzo ważna, no i będzie o czym po prostu gadać. Zatem jeśli cenicie sobie moją pracę, to dajcie łapkę w górę i słyszymy się właśnie za tydzień. Także na razie.